Witam wszystkich. Jak widzicie, będziemy sobie dzisiaj rozbebeszać mega zestaw startowy, w którym znajdziemy między innymi album, pięć saszetek, mini listę kontrolną oraz trzy karty z limitowanej edycji. I to jest to, co spowodowało, że postanowiłem kupić troszkę tych starterów. Ja tych kart limitowanych dużo nie posiadam. Wprawdzie mam siedem, ale to jest poniżej połowy. Także doszedłem do wniosku, że jak te startery teraz są takie dosyć tanie, no to można spróbować szczęścia. Fajnie by było mieć chociaż jedną edycję zebraną od początku do końca, bo z edycjami typu Champions League to jest trudna sprawa. Zawsze są te karty nordyckie nieszczęsne. Limitek też jest od groma. A tutaj dwadzieścia chyba w sumie, także całkiem, całkiem sensownie. Tylko sobie tutaj kuknę, czy są... No to może po kolei. Mamy listę. Tutaj co my tu mamy jeszcze? Coś takiego. Aha, to są te starty T-Mobile'a, które, które są w... No, jest to sponsor tytularny, więc wiadomo, że się tutaj wciął. Dobra, niech mu będzie. Zobaczmy, czy są limitki odwrócone. Na razie wyciągamy paczki bez kodów. Rzecz jasna, to każdy z Was już raczej wie. Mamy pięć paczuszek. Proszę bardzo. Od tego sobie oczywiście zaczniemy. No i patrzmy za tymi kartami limitowanymi. Zamykam oczy, bo chyba są wszystkie... Tak, łypk, łypk. Dobra. Nie widziałem, mam nadzieję, że wy też nie. Szkoda sobie psuć odsłonę. Dobra, no to tak. Wiadomo, że mamy album. Album jak album, tak samo jak wszystkie pozostałe albumy z Ekstraklasy. Wygląda w ten sposób. Mamy oczywiście tutaj wyjaśnienie, o co chodzi z tą grą. A z tyłu mamy checklistę, która jest dosyć krótka ze względu na to, że mamy no nie, przepraszam, dwustronna jest ta checklista. Dawno już po prostu nie zaglądałem z tyłu. Tutaj mamy kluczowych zawodników, mistrzów obrony, top mistrzów i tak dalej, i tak dalej. Szkoda, że nie ma w sumie wypisanych, jakie są karty limitowane. To by była przydatna sprawa, bo um, nigdy nie do, koń- do końca nie wiadomo, ile tych kart wyszło i trzeba czekać, aż ktoś tam wrzuci na jakieś forumowskie strony i tak dalej. Dobra, patrzymy sobie na limitki. Pierwsza limitka to jest Kasper Hamalainen i z tego, co ja się orientuję, to jest u mnie nowa limitka. Jeee! To zrobimy tak. Pokazujemy Kas Kaspra. Proszę bardzo. Kasper Hamalainen z obecnego mistrza, już można to powiedzieć. Skończył się sezon.
Lech przed Legią. Napiszcie, co o tym myślicie. Bardzo ładnie obie drużyny grają. Życzę im powodzenia w europejskich pucharach. Chciałbym, żeby obie doszły bardzo daleko, bo to od razu powoduje automatycznie, że bardzo, bardzo dużo osób ogląda mecze tych klubów. Za, dzięki temu zaznajemy się z, z Polską Ligą. Lecimy z kartami bazowymi. Frankowski, Basta. Tutaj mamy logo Cracovii, logo Lecha, proszę bardzo. Tutaj mamy wschodzącą gwiazdę Dąbrowskiego i mamy Maćka Korzyma. Ja sobie muszę kuknąć, to niestety jest u mnie powtórka, ale od razu w pierwszej paczuszce mamy kluczowego zawodnika, czyli mocne, mocne otwarcie. Jeżeli chodzi o starter pack, zobaczymy, jakie tutaj będą najlepsze karty. Nieraz słyszałem od ludzi, że w starter packach widzieli top mistrzów, więc ja bym się wcale nie obraził, gdybym tutaj taką kartę znalazł oczywiście. Rzeźniczak, czterech mi brakuje, Zachara, Buchalik, Kuś, Stilic oraz Cifuentes na mistrzu obrony. No to może teraz sobie weźmiemy drugą kartę limitowaną. Przemysław Kaźmierczak, czy ja go mam? Nie mam! Fantastycznie. Druga limitka. Druga limitka, której mi brakowało. Po prostu kosmos. Fantastycznie. Oczywiście jak będę otwierał te ostatnie, to już na pewno będą się powtarzały, ale na razie póki co jest nawet szansa, że i ta ostatnia karta to będzie karta limitowana, której nie posiadam. Mam nadzieję, że trzymacie kciuki, żeby mi właśnie taka wpadła. Bardzo bym się ucieszył. Filipczuk, Steinbors, Polak, Pilarz. Tutaj mamy Gargułę, Bełchatów i Modelski. Zaraz, raz, dwa, trzy, cztery. Polak, Steinbors to już mamy sześć i na początku był Filipczuk. Siedem kart. Bonusik. Wprawdzie nie karta specjalna, ale też to się bardzo rzadko zdarza, także ciekawa sytuacja. Jeszcze mamy dwie paki. Zobaczymy, czy tylko kluczowy zawodnik będzie kartą wartościową. Może by drugi wpadł. Żytko Mateusz, Trałka, Kowalski, Lenartowski, Grzelczak <clears throat> oraz Flavio Paixão na ulubieńcu fanów. Ostatnia. Na szczęście. Tak sobie otworzę, żebym sam nie wiedział. Top mistrz, top mistrz, top mistrz. Magiera, Mokwa, Petarz, Zieliński. Dobra, mamy odwróconą, nieźle. Janicki i niestety Hubert Wąkiewicz. Dobra, no to lecimy w takim razie z ostatnią kartą limitowaną. Jest to Marcin Budziński. Czy ja mam pana Budzińskiego? Nie mam. Super. Czat. Trzy limitki, trzy uzupełnione braki. Świetny początek otwierania tych starter packów. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Prezentować już nie będę, ponieważ jak sami widzicie, wszystko co najważniejsze jest tutaj z przodu. Dostaliśmy też z paczuszek kluczowego zawodnika. Jest oczywiście to moja powtórka, tak jak już mówiłem. Wrzucę ją sobie na laststicker kropka com. Jeżeli ktoś by był zainteresowany wymianą, to jak najbardziej zachęcam do odzywania się właśnie przez ten portal wymianowy do mnie. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam, na razie.